Real Madryt wydał oficjalny komunikat, na podstawie którego jesteśmy w stanie stwierdzić, na jak długo z gry wypada Trent Alexander-Arnold. W komunikacie czytamy, jak tłumaczy nam realmadryt.pl, po badaniach przeprowadzonych na naszym piłkarzu przez służby medyczne Realu Madryt zdiagnozowano kontuzję mięśnia dwugłowego uda w lewej nodze. Uraz pozostaje pod obserwacją. Oznacza to w takim układzie od 6 do 8 tygodni przerwy. Dosyć sporo, zwłaszcza że mówimy o tym bardzo ważnym okresie dla Trenta Alexandra-Arnolda, o czasie, kiedy on ma się aklimatyzować, on ma się przyzwyczaić do tej drużyny. Trudno mówić o tym, żeby miał jakiś spektakularny start w barwach Realu Madryt. No i też niefortunnie się składa, że akurat też Antonio Rüdiger w tym momencie jest tak samo kontuzjowany na podobny czas. Real nie ma nie wiadomo jakiego pola manewru w obronie w związku z tym. No i <laughs> trzeba liczyć na to, że zdrowie będzie Carvajalowi dopisywało i że możliwe, że Raul Asensio swoje miejsce na boisku znajdzie na prawej obronie. Sam Fede Valverde mówi, że nie chce grać na prawej obronie. Jeżeli by musiał, to by oczywiście tam zagrał, ale ja też uważam, że więcej korzyści Real ma z Urugwajczyka w drugiej linii. No, źle się złożyło. Lepiej byłoby, żeby kłopot bogactwa był w tej strefie obronnej po prawej stronie, no ale jest jak jest. Animo Trent.